Kropla miłosierdzia.
Patrycja Michońska przy mikrofonie, a wraz ze mną w Radiu Plus Warszawa goście ksiądz kardynał Kazimierz Nycz, metropolita warszawski oraz wolontariusze Światowych Dni Młodzieży Archidiecezji Warszawskiej Daniela, Ania, Karina i Paweł. Rozmawiamy o miłosierdziu i nasi wolontariusze przygotowali pytania dotyczące miłosierdzia, ale też stacja siedem kropka p l pomogła nam zebrać pytania od internautów i teraz kolejne pytanie. Karina.
Dobrze, to w takim razie może coś na temat aktualnej sytuacji w Polsce i w Europie. Jak być miłosiernym wobec, ucho- wobec uchodźców w obliczu obaw o własne bezpieczeństwo? Również moja sąsiadka ciągle powtarza, my przyjmiemy, a oni nas zabiją. I co teraz robić?
Pierwsza sprawa, nie wolno dokonywać na pewno generalizacji w mówieniu i w myśleniu o uchodźcach i o, o muzułmanach, że wszyscy to są ci, którzy przychodzą zabijać. Jest rzeczywiście faktem, i to faktem empirycznym, że bardzo często marginesem ludzi wierzących, wyznających Allaha czy religię islamską jest grupa jakichś terrorystów, ale gdyby o, o chrześcijanach, wśród których też się zdarzają takie wypadki, chociażby te amerykańskie, niezwiązane z Bliskim Wschodem, to też gdyby powiedzieć o chrześcijaństwie, że to jest, że wśród nich są, czy chrześcijaństwo jest terrorystyczne, byłoby nieuprawnionym uogólnieniem. To jest pierwsze rozróżnienie. Drugie rozróżnienie, absolutnie obowiązkowe, moim zdaniem, jest rozróżnienie między uchodźcami a migrantami. Bo my, żeby się mianowicie usprawiedliwiać z naszej czasem bezczynności, to stawiamy znak równości i wszystkich traktujemy jakby przy tym przysłowiowym jednym worku. Ja miałem okazję być na Bliskim Wschodzie, nawet w ciągu tej, tej wojny ostatniej dwa razy w Libanie i widzieć obozy uchodźców, czyli półtora miliona ludzi w samym Libanie, czteromilionowym. To tak jakby Polska przyjęła dziesięć milionów. To widziałem obozy uchodźców, widziałem ludzi, rozmawiałem z tymi ludźmi, którym z, w, w Damaszku, w Aleppo, w Syrii zburzono wszystko, którzy uciekli z powodu tego, że są chrześcijanami, tam byli chrześci- prześladowani, bo im mówiono albo się nawrócisz, albo mianowicie będziesz zabity, którzy uciekli przed wojną, przed, przed tym, że nie mają do czego wrócić. I niech mi nikt nie mówi, że nie ma uchodźców. Natomiast druga sprawa to są migranci, którzy przy okazji tego prądu, który idzie przez Europę i świat, no chcieliby tak jak myśmy chcieli kiedyś w Niemczech czy w północnych Włoszech zarobić nie tysiąc złotych, tylko zarobić tysiąc euro. Czy nie dwa tysiące, tylko dwa tysiące euro. I to, to robiliśmy przez całe lata komunizmu i to robiliśmy w latach osiemdziesiątych i robimy dzisiaj dwa miliony ludzi z Polski za granicą i wcale ich nie potępiam. Choć może gdyby człowiek patrzył skrajnie kategoriami troski o ojczyznę, patriotyzm, to powinni zostać. Ale, ale jest to, jest to problem migrantów. I teraz pytanie o uchodźców tej pani, czy to, to pytanie zawarte, no jest pytaniem, na które musi być zawsze odpowiedź taka, że prawdziwym uchodźcom musimy pomagać. Nie ma dyskusji. Jeżeli wierzymy w Ewangelię, jako chrześcijanie wierzymy w słowa, bo byłem przybyszem, a przyjęliście mnie, to Pan Jezus się nie myli. My się możemy mylić w interpretacji, w odczytaniu tych słów. Trzeba pomagać. Oczywiście zasadne jest pytanie drugie, trzecie, jak to robić, jak to robić bezpiecznie, jak to robić mądrze, jak to robić skutecznie. Na przykład jak pomóc chrześcijanom na Bliskim Wschodzie, żeby oni, którzy tam są dwa tysiące lat pierwsi przy Chrystusie, nie musieli opuścić tej ziemi. Biskupi tamtej się alarmują, nie zostawcie nas samych bez chrześcijan. Ale jak to robić mądrze tam? Natomiast moim zdaniem Europa stanęła przed takim momentem, że nie potrafi się wymigać, nie potrafi powiedzieć, zamkniemy się, staniemy się gettem, nie obchodzą nas ci. Wczoraj następni zginęli przy, przy, przy brzegach włoskich, czyli przy brzegach tak zwanej chrześcijańskiej Europy. Mówię tak zwanej, bo niewątpliwie jesteśmy kontynentem, który jest chrześcijański, wyrósł chrześcijaństwa, ale czasem troszkęśmy od tego odeszli. A więc to nie, nie jest sprzeczne z bezpieczeństwem. I zarówno państwo, i państwa, i my w naszej działalności musimy się liczyć z bezpieczeństwem, czyli musimy uwzględniać te parametry, które sprawią, że coś bezpiecznie potrafimy zorganizować. Ja myślę, że pod tym względem dziś można już to powiedzieć otwarcie, baliśmy się wszyscy. Przykład świeckich mistrzostw Europy jest przykładem na to, że nie wolno nam ulec panice i wszystkie, z wszystkiego zrezygnować, bo, bo będzie niebezpiecznie, bo może być wybuch. To samo dotyczy Światowych Dni Młodzieży. Ufajmy, że mamy dobre służby bezpieczeństwa, że mamy dobrą policję, że mamy dobre, e, dobry wywiad, którzy nas zabezpieczą, jak tylko to jest możliwe i tak będzie. Tak jak się udało na, na Mistrzostwach Europy we Francji.
Pawle, jeszcze jedno krótkie pytanie przed przerwą.
Tak. Dobrze, to już mówię w takim razie do konkretu. To jest takie pytanie o życiowe sprawy. Jednym z uczynków miłosiernych względem duszy jest krzywdy cierpliwie znosić. I tutaj pytanie w takiej sytuacji, kiedy na przykład ktoś, żeby skonkretyzować, na przykład żona jest źle traktowana lub poniżana przez męża w rodzinie, to czy ta osoba, ta żona nie powinna wtedy raczej powiedzieć dość i mocno się przeciwstawić, żeby zakończyć takie zachowanie?
Znaczy ja myślę, że takich przykładów nie tylko w małżeństwie jest bardzo dużo, to znaczy e, tu jest też miejsce na zastosowanie zasady sprawiedliwości i miłosierdzia.
Znaczy krzywdy znosić cierpliwie, dlatego że nigdy w życiu naszym nie będzie tak, żeby się wszystko układało tak, jak my sobie zaplanowaliśmy. Ktoś sobie zaplanował tak w życiu małżeńskim, coś tam się zmieniło i nosi tę sprawę z trudem, z bólem przez całe życie. Ale to nie znaczy, że to jest zachęta do tego, żeby krzywdzony małżonek miał mianowicie wszystko brać jako, jako dopust woli Bożej, bo na pewno nie jest to dopust woli Bożej, tylko to jest w najgorszym, czy w najlepszym wypadku, czy w najgorszym wypadku, to jest sytuacja losowa, czy losu, który dopuszcza, bo moim zdaniem zbyt dużo przypisujemy Panu Bogu. Pan Bóg sprawił, Pan Bóg dopuścił. Myśmy sobie sami narozrabiali, a potem mianowicie nosimy to jako skutek w naszym życiu, a próbowalibyśmy to Panu Bogu przypisać. To jest podstawowy błąd, moim zdaniem, zupełnie nie mający nic wspólnego z chrześcijaństwem i dlatego jeżeli znosimy pewne sytuacje, w których nie ma wyjścia, czy z których nie ma wyjścia, no to to jest mianowicie sytuacja, kiedy jest to zgodne z tym, co mówimy o miłosierdziu Bożym. I już znamy takich ludzi, którzy na przykład w, w małżeństwie znoszą chorobę jednego współmałżonka bardzo ciężką, poważną, zmieniającą zupełnie optykę życia rodzińskiego, małżeńskiego. Ktoś by mógł powiedzieć, ze sprawiedliwości zostawiłbym to wszystko i budował od nowa. Nie. To jest właśnie ta wielka umiejętność. Natomiast jeśli chodzi o urazy, no to jest jeszcze jeden wielki problem, który się nazywa w tym, żebyśmy byli zdolni dać szansę e, przebaczenia i przeproszenia, to znaczy prowadzić w tym kierunku. Bo jeżeli się usztywnimy i powiemy nie, to nie ma szans, ja się na to nie będę godził, nie będę tego znosił, to wtedy jesteśmy przeciw uczynkowi wobec, wobec duszy, czyli tego, tego uczynku, który pan nazwał urazy cierpliwie znosić. Natomiast to jest moim zdaniem wyzwanie i zadanie, ale to tutaj stale trzeba moim zdaniem stosować zasadę sprawiedliwości. W pewnych sytuacjach, jeszcze raz do małżeństwa wracając, to wiemy doskonale wszyscy, żona w przypadku na przykład pijaństwa męża musi czasem dla nawet leczenia tego człowieka postawić sprawę zasadniczo, po to, żeby on osiągnął to dno, z którego się odbije. I to też jest miłosierdzie. Pozwolić mu się odbić. A każdy, który leczy tego typu sytuacje, doskonale wie, że dopóki ten człowiek nie uzna, nie dotknie dna, to nie, nie zacznie się nawrócenie. I w tym dotknięciu czasem otoczenie, czasem rodzina, czasem inni muszą brać udział, bo to jest po prostu sposób na to, żeby dotknąć kogoś miłosierdziem.
Mamy jeszcze trochę pytań, ale do nich wrócimy po krótkiej przerwie.